Okay. Dzień dobry, ja mam na imię Marzena i jestem przedstawicielką Thermomixa w Irlandii. Tutaj też sprzedaję, tutaj robię demonstrację, a teraz chciałam pokazać dla moich teraźniejszych klientów i przyszłych może, jak wygląda setup Thermomixa po wyjęciu z pudełka. Czyli co robimy najpierw, jak wyjmujemy Thermomix, ponieważ wiem, że większość się boi, żeby czegoś nie zepsuć, ani żeby nie uszkodzić, więc ja pokażę teraz, co trzeba zrobić pierwsze, jak uruchomić i powiem, do czego służą poszczególne akcesoria, a myślę, że w przyszłości nagram też filmiki o gotowaniu i mam nadzieję, że kiedyś może Państwo albo dziewczyny, nie wiem, chłopaki dołączą do mnie również do gotowania w takich wirtualnych demonstracjach. Fajne to jest, każdy będzie gotował na swoim Thermomixie, no i później oczywiście smakował swoich potraw, ale to myślę, że to w przyszłości. Teraz zajmiemy się tym. Thermomix przychodzi do domu zabezpieczony w trybie transportu, czyli łapki tu są zaciśnięte, ofoliowane niebieską folią, którą ja proponuję zdjąć, ponieważ w wysokich temperaturach, żeby ona się tam nie przytopiła za bardzo na rączkach, to ja ją proponuję zdjąć na samym wstępie. Nie zdejmować foliki z ekranu, niech ona sobie siedzi na tym ekraniku, będzie dłużej ładny. Po wyjęciu z pudełka podłączamy kabel do gniazdka, uruchamiamy Thermomix za pomocą przyciśnięcia pokrętła i on się uruchamia. On uruchomi się oczywiście w języku angielskim, ponieważ no, jesteśmy na wyspach, więc będzie po angielsku, aczkolwiek można zmienić język na polski, można zmienić na jaki się chce. Język urządzenia jest w każdym języku, a o platformie powiem za chwilę, żeby nie było wszystko naraz. Poczekam, aż on się uruchomi. I tak wygląda ekran startowy Thermomixa, czyli tak zwany domowy. Mamy trzy kółeczka. Pierwsze kółeczko jest do minut, do czasu, drugie jest do temperatury, a trzecie jest do obrotów, czyli do uruchomienia silnika Thermomixa. Wszystkie te kółeczka, chcąc ustawić czas, musimy kliknąć, żeby się podświetliło, ono się też powiększy i pokrętłem kręcimy, ustawiamy czas. Tak samo jest z temperaturą, też ustawiamy pokrętłem. I ostatnie to jest Uruchomienie silnika, czyli tak zwane obroty. To jest ekran, jakby się chciało samemu gotować z różnych innych stron internetowych, czy samemu jakieś babcine przepisy przekładać na Thermomix, nie ma problemu. Jeżeli będziemy gotować z platformy, co ja zalecam na początku, jeżeli jest ktoś nowy i nie ma za bardzo rozeznania, jak użytkować Thermomix, oczywiście demonstracje będą dostępne, takie face to face w domach i tak dalej. To też pokazujemy, ale wiadomo, że później można dużo rzeczy zapomnieć, bo to jest duży natłok informacji i tak dalej, dlatego ja nagram ten filmik, żeby po prostu można było zawsze sobie do niego wrócić. Co dalej? Przesuwamy ekran, tak jak w smartfonach, i pokazują się nam dodatkowe funkcje Thermomixa, czyli waga, znaczy dodatkowe. To są funkcje, jak się chce samemu po prostu ugotować coś, czy samemu ustawić, to po prostu sobie przesuwamy tutaj i te wszystkie funkcje, które na platformie w przepisach są już same ustawiane, bo to się samo ustawi, jak się butuje z platformy Cookidoo. A tutaj można tak jak mówiłam, samemu swoje przepisy też przekładać. Więc tutaj jest waga, waży co do 1 grama. Przydaje się nie tylko do gotowania, ja na przykład sobie ważę listy na pocztę, też się bardzo przydaje do takich różnych innych rzeczy. To jest waga, tutaj jest ugniatanie ciasta, wyrabianie ciasta, więc jak się ma samemu jakieś przepisy na chleby i tak dalej, też bez problemu można sobie tutaj przerzucić. Co jest następne? Turbo. Tak, turbo się nam właśnie włączyło. Tak wygląda. Czas wybieramy i to jest, turbo to jest takie szybkie zmiksowanie, jakby się chciało na przykład troszkę lód skruszyć albo taki smoothie, o coś w tym rodzaju. Ale to jak będziecie robić, to będzie wiadomo, o co chodzi. Następnie jest mycie wstępne. Tak, to jest, myjemy sobie, myje się sam Thermomix. Nalewamy tylko odpowiednią ilość wody do miski, trochę płynu do naczyń, wkładamy w podstawę, uruchamiamy ten program i on sobie tam myje miskę. Później wystarczy tylko pod kranem opłukać i jest gotowa do użycia. Aczkolwiek wszystkie akcesoria, które tutaj widać, można myć w zmywarce. Ja później pokażę, jak rozkręcić miskę, jak wsadzić, ale najpierw zostajmy przy tych funkcjach tutaj. Następną funkcją jest czajnik. Ja wiem, że to może trochę śmieszna funkcja jest, ale na przykład smakosze herbaty, ci, którzy piją zieloną czy czerwoną, wiedzą, w jakich temperaturach się ją parzy, więc tu można sobie właśnie w takiej temperaturze wodę zagotować, zaparzyć herbatę, więc też tam przydatna funkcja. Miksowanie, no to jest funkcja miksera tak zwana. Ustawia się czas, po prostu miksuje i tyle. Nic tam więcej nie ma. Wolne gotowanie, czyli slow cooking.
Przeważnie wszyscy wiedzą, co to jest, więc przepisy na platformie i próbować, i próbować. Wolne gotowanie, sous vide. Ja nie będę oczywiście o każdym opowiadała szczegółowo, bo to chciałam pokazać tylko, gdzie co jest w Thermomixie, a jak już się samemu gotuje, to już się po prostu będzie próbowało. Sous vide, gotowanie w próżni, potrzebna oczywiście maszynka do tego, potrzebne woreczki, zasysanie i tak dalej. Próbować, tak jak mówię, fermentowanie, czyli jogurty. Można zostawić Thermomix na, to jest długi proces, więc można zostawić na noc, mieć rano świeży jogurt. Gotowanie ryżu, też powiemy za chwilę, gdzie się ten ryż gotuje. No i w sumie tyle. Teraz możemy przejść do domku z powrotem i do menu. W menu zajmiemy się na razie ustawieniami. Jest język, czyli można sobie przestawić na polski, jest kraj i region też na Polskę, Wi-Fi, czyli po wyciągnięciu Thermomixa z pudełka najpierw sobie musimy go podłączyć pod Wi-Fi, czyli właśnie wchodzimy w ustawienia, wpisujemy kod swój z routera i podłączamy Thermomix do Wi-Fi, żeby było po prostu bezprzewodowe połączenie. Następny jest konto Cookidoo, tutaj mamy napisane, jak długo mamy abonament i tak dalej. Kolejne to są dźwięki, ekran, czyli takie dostosowanie pod siebie, czyli dźwięki, długość dźwięku, jaki rodzaj, ekran jasny, ciemny. I tutaj jest ten tryb transportu, jak się go włączy, to rączki się tu zakleszczają na Thermomixie, można go bez problemu przenieść spokojnie gdzieś, nie wiem, do babci, czy do cioci, czy do koleżanki, żeby drinki chociażby zrobić. Więc on jest teraz bezpieczna miska i można go brać. Jeszcze cofniemy tu. I system miar jest jeszcze tutaj w ustawieniach, bo tu na wyspach jeszcze mamy uncje i Fahrenheity, więc jak się będzie chciało gotować w tych jednostkach, bez problemu, nie trzeba nic dzielić ani nic robić. Wersja aktualizacja, no to tutaj jest jaka wersja oprogramowania i tak dalej. Można też powrócić do ustawień fabrycznych, czyli zresetować Thermomix do zera, będzie wtedy czysty. No, <laughs> myślę, że to tyle z ustawień. Nie będziemy takimi rzeczami się tu zajmować, bo każdy sobie zobaczy. Co jeszcze? Teraz zajmiemy się akcesoriami i tak dalej. Mówiłam o tym, że miskę wyjąć wyciągamy do góry. Odkrywamy sobie pokryweczkę. Maksymalnie 2,2 litra ma miska pojemność. Nie przekraczać tych płynów, to bo może wykipieć, ale to w przepisach pisze Więc nie ma problemu. Miskę rozkręcamy, można wsadzić wszystkie te części do zmywarki. Ja robię tak, że odwracam sobie ją do góry nogami, przekręcam sobie tą podstawę plastikową. Ona w nowych Thermomixach ciężko schodzi, bo mój już jest troszkę używany. Delikatnie sobie wyciągamy noże do góry, żeby nie porsować też miski w środku. I miska jest rozłożona. I można ją wsadzić bez problemu do zmywarki w ten sposób. Ja na przykład używam tej podstawki do noży, więc sobie wrzucam tutaj noże i tak wkładam do zmywarki. Wtedy jest wszystko wszędzie domyte. No, ja składam miskę tak samo, więc sobie odwracamy, wrzucamy sobie noże, tak, trzymamy sobie za podstawkę. Musimy trzymać noże, bo one się tu nie przyczepiają, więc żeby odwrócił nie wypadły, trzymamy je w ten sposób i nakładamy podstawkę i tutaj przekręcamy w ten sposób. Pokryweczka też do zmywarki może być. Miareczka z 50-100 ml z dzióbeczkiem, więc tutaj przy emulgacji czy czymś takim bardzo pomaga. Więc to jest miska. A, jeszcze co? Do miski dodatkowe akcesorium to motylek. On służy do ubijania pian, do takich czasem do lodów, mas takich przy tortach, ciastach, ale to mówię, przy korzystaniu z platformy jest nawet narysowany, żeby założyć motylek. To jest właśnie motylek, po naszemu to na wyspach się nazywa butterfly whisk. Zakładamy go w ten sposób, że on nie ma żadnego kliku, trzeba go tylko wsadzić między noże i noże go zabiorą. Co dalej? No, jeżeli samemu robi się przepisy, tam nie wiem, chce się samemu nawet pianę ubić, czy nie wiem, z jakiegoś tam przepisu krem zrobić, czy coś w tym rodzaju. Pamiętać, nigdy na więcej obrotów niż 3,5 bądź 4, bo porwie go i zmieli i nie będzie motylka. Więc pamiętać 3,5, 4 to jest maksymalne, jak zakładamy na takie obroty, ustawiamy wtedy, jak mamy motylek w środku. I pamiętać po prostu o zdejmowaniu też go, nie? Nie zostawiamy go w misce nigdy, żeby nie było tak, że potem ktoś włączy i go poszarpie. To jest motylek. Następnym akcesorium mamy koszyczek, czyli tutaj się nazywa Steamer Basket. On ma pokrywkę po to, żeby go nie przeładowywać. Wkładamy go po prostu do środka tej miski. Służy też jako sitko, bo ma fajny tutaj dzióbek i w ogóle. I do czego on służy? On służy do ryżu, do kasz, do gotowania małych ilości na parze. Mówię, w każdym... Coś mi się nagrywanie wyłączyło, więc koszyczek tak już mamy, on był w zmywarce No to dobra, skończyliśmy na koszyczku. Bardzo fajnie. Dla małych dzieci. Rozszerzamy dietę, brokułki, ziemniaczki. Pyk. Oczywiście zawsze 500 ml wody. Jak chcemy coś samemu, może być sól, może nie być, ale 500 ml wody na waromę, czyli na ten środkowy guziczek sobie tutaj do samego końca podkręcamy, tu waromę ustawiamy. No i to byłoby w sumie na tyle a propos koszyczka. Co dalej? Więc mamy tutaj wkładamy michę, wyciągamy, a to jest Varoma. Varoma jest dwupiętrowa. To jest naczynie do gotowania i naczynie na parze. Więc mamy dwie miski. Jedną trochę mniejszą, drugą większą. Nakładamy ją w ten sposób. Jedną tu i drugą tu. A pokryweczkę na sam wierzch. I co? Tutaj woda, ewentualnie z przepisów z platformy robi się sos na dole, u góry drugie danie, zupę, mięso, warzywka, wszystko to idzie parą do góry. Ja tylko powiem, że przy parowaniu ryby wyłożyć sobie tutaj papierem do pieczenia, żeby po prostu te soki z ryby, które nie są zbyt przyjemne, nie ściekały w dół na resztę warzyw. Tutaj, że temperatura trochę wyższa niż to u góry, takie twardsze rzeczy typu marchewka, ziemniaki, ale to mówię przy gotowaniu samemu. Jeżeli gotujemy z platformy, to wszystko mówi, gdzie to nakładać. To jest Varoma Bowl, to jest Varoma Lid po angielsku. Po polsku jest po prostu przystawka Varomy i nakładka, czy jakoś tam, dokładnie po polsku to nie wiem jak, ale też jest narysowane na obrazku tutaj, więc na pewno nie pomylicie. Więc to jest Varoma. Co mamy jeszcze? Jakim akcesorium jest, jako że Thermomix TM6 smaży, podsmaża cebulę i tak dalej, więc mają taką pokrywkę, żeby nie zachlapało nam kuchni, jak będzie smażyło. Ją się tutaj zakłada na wierzch, rączki tutaj ją łapią i wtedy spokojnie można sobie tam cebulkę przysmażać i nic nie chlapie tłuszczem, bo dostęp powietrza jest, ale ta dziurka jest tutaj przykryta. To też jest w zestawie. Ładnie. Co jeszcze? I dodatkowym akcesorium, które jest dodatkowo niestety płatne, jest blade cover.
Ono kosztuje 19 euro, ale ja czasem robię takie zbiorcze zamówienia, żeby nie pokrywał klient tej delivery. Czyli jest 15 euro do delivery, a to kosztuje 19, więc to jest bez sensu. Więc ja robię takie zbiorcze zamówienia, żeby była to delivery chociaż za darmo, więc 19 euro to dodatkowo jest do kupienia. Aczkolwiek jeżeli się zamawia Thermomix i od razu ją chce, no to wiadomo, że delivery będzie wtedy za darmo. Ją się zakłada <clears throat> do miski do środka na wierzch, się łoży. Tak to wygląda. To służy do gotowania, do slow cooking, do tego sous vide właśnie. <clears throat> Dlatego, że żeby nie wkładać do koszyczka tutaj, no bo są noże i tak dalej, to ochrania właśnie noże, że wtedy ma się więcej tej zupy czy czegoś tam w misce. Tak jak mówię, tak samo to wszystko też mówi platforma, gdzie kiedy założyć. Więc to jest blade cover. Co jeszcze? Co ja Wam jeszcze mogę opowiedzieć tutaj? Mogę Wam opowiedzieć jeszcze... Aha, jeszcze akcesorium jednym dodatkowym jest szpatuła, taka łyżeczka silikonowa. Tylko wiecie co? Ja to chyba gdzieś na demonstracji zostawiłam, bo nie mogę nigdzie w domu znaleźć. Albo mi chłopaki moje gdzieś schowały. To nie mogłam znaleźć dzisiaj nigdzie. Ona tutaj jest narysowana, to jest taka silikonowa z końcówką. Ona ma taki haczyk tutaj do wyjmowania tutaj właśnie koszyczka. Jak koszyczek jest gorący, ona tak się tutaj zakleszcza i ją się wyciąga. No i ma silikonową końcówkę, aczkolwiek ja to nawet tak szczerze powiedziawszy często jej nie używam, bo używam zwykłych silikonowych szpatułek bądź drewnianych. No właśnie, to jeszcze jest to, że tutaj nie używam nic metalowego, żeby nie porysować. Kiedyś na filmiku może ją gdzieś znajdę, to ją pokażę, jak wygląda, bo no nie mogłam znaleźć, a niedawno miałam demonstrację, to pewnie ją gdzieś zostawiłam, bo często to robię. I co jeszcze? I na ostatnie jeszcze, żeby już nie przedłużać, bo już chwilę nie chcę też, żeby zanudzać, tak? Jak przesuwamy w drugą stronę, to tutaj mamy platformę. I tym on się różni właściwie od poprzedniego modelu, oprócz tymi dodatkowymi funkcjami oczywiście, bo miska jest ta sama, wszystko jest to samo, że on ma wbudowaną platformę. Nie trzeba przesuwać przepisów, nie trzeba nic, po prostu ma się platformę tutaj. Ja mam ustawioną polską, no bo oczywiście preferuję, że tak powiem, polską kuchnię. I tak jak mówię, ona się odpala. Szukamy sobie tutaj, możemy szukać sobie wcześniej w laptopie, ale myślę, że na temat platformy, na temat bo na platformie można robić menu tygodniowe, listę zakupów. Myślę, że na temat platformy to ja zrobię osobny filmik, bo to trochę jest do wytłumaczenia. Teraz tylko pokażę po prostu, że ona tutaj jest. Tutaj są też te filtry właśnie, gdzie można gdzie można zmieniać kraje, przerzucać się między platformami. No i po prostu sobie tutaj szukać, no jakieś tam, nie wiem, masz w lodówce kurczaka, czy tam co byś chciała zrobić, wpisujesz słowo klucz, to ci znajduje mnóstwo przepisów właśnie z tym słowem, czy papryka, czy pomidor, jakkolwiek wpisuje się tam i znajduje po prostu te przepisy, w których składnikiem jest na przykład pomidor, nie? No i co? No i to chyba by było na tyle, nie wiem. Myślę, że chyba wszystko tak pokrótce powiedziałam. No, zachwalać nie będę, bo wszyscy wiedzą, jaki Thermomix jest. Niektórzy go lubią, niektórzy nie. Mamy przeciwników i zwolenników. Zresztą jak z każdym sprzętem. Ja to zawsze mówię, najpierw przyjść na prezentację, zobaczyć, spróbować, a dopiero później podejmować decyzję, bo fakt, że to jest drogi sprzęt, żeby nie stał w kuchni, bo trzeba go używać, używać, używać. No to w sumie chyba by było na tyle na dzisiaj. Obiecuję, że następny filmik będziemy gotować. Coś zrobimy, jakieś ciasto albo jakieś lody, coś tu poużywamy tych akcesorii, żeby nie było tylko tak na sucho. Dzisiaj tylko tak po prostu na szybko, co do czego służy, czego jak używać i no i tyle. No i chyba już przestanę gadać, nie? <laughs> To mam nadzieję, że się Wam podobało i że wrócicie do mnie do następnych filmików. No to uciekam już gotować dalej.